Cześć, witam serdecznie. Szewska kawka bez kawki, ponieważ już wypiłem, a że jest godzina osiemnasta, to już mi nie wypada pić kawy, ani mocnej herbaty. Szewska kawka bez kawy, ale dlatego, że robiłem test klei. Test klei, słuchajcie, kleje firmy tutaj z polskiej, ze, no, nieważne skąd, zobaczymy, czy, czy rozpoznajecie. Dragon. A powiem Dragon, bo słuchajcie, nie, nie są, nie są złe. Tutaj targałem, wyrywałem materiały, oceniałem, jaka jest siła łączenia, jaki klej, jak się zachował i, i się zastanawiałem, czy nadają się do butów. Słuchajcie, i jeśli, jeśli będzie taka wola, jeśli, jeśli ten mój film się, się, nie wiem, spodoba, czy tam ta firma zaakceptuje, że można go puścić, bo tak z ciekawości dostałem taką próbkę i taką propozycję, czy mógłbym to stestować. No ale ja nie jestem zawodowym youtuberem, nie mam studia nagraniowego, tylko mam swój zwykły, skromny warsztat, na którym jest jak jest i na co dzień od rana do wieczora naprawiam buty, a tej chwili na test mam troszeczkę mało, więc to i tak jestem, jestem zadowolony, że w końcu się udało, ponieważ te kleje chyba leżały u mnie z miesiąc, ale to tak w takim okresie akurat nie dostałem te kleje, w którym no, roboty dużo, no co zrobić. To a propos roboty, jak już szewska kawka, to pokażę Wam tutaj kilka rzeczy od mojego stałego klienta. I tak, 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 tak. I tutaj, słuchajcie, zapiętki. Zapiętki są zrobione, bo tak miałem napisane na kartce, że zapięteczki. Fajny, mięciutki materiał. Szewek u góry jest poprowadzony dodatkowy. Tego szewka nie było oryginalnie, ale myślę, że ładnie się prezentują. I obcasy, i fleki były zrobione. I tutaj jest specjalna guma, troszeczkę na nią czekałem, żeby taki kolor mniej więcej dostać. I to jest francuska guma i myślę, że ona będzie dosyć odporna i się sprawdzi w tych butach. I nawet fajnie, bo się nie rzuca w oczy. I tak samo w tym przypadku. Tutaj kolor biały byłby bardzo nietrafiony, by się bardzo to odznaczało. Inne kolory też nie wchodziły w grę. Tak więc tutaj ścieniowane tył na pełnej, pełnej grubości. Natomiast tutaj ścieniowane tak samo fleki zrobione. Jak to wszystko jutro podeschnie, sprawdzę jeszcze, to wyślę informację, że są buty zrobione. Tutaj całe spody były fajne, mocna guma włoska, tak samo się nadaje. I tutaj z tych jestem bardzo zadowolony. Tutaj też specjalnie materiał zamawiałem pod te buty, słuchajcie. Nie mam wszystkich materiałów na stanie, ale mam taką wiedzę i no, te wszystkie materiały kiedyś miałem, kiedyś testowałem, sprawdzałem i teraz wystarczy, że tylko po prostu popatrzę i mniej więcej już wiem, co tutaj będzie pasowało. No czyż, czy to nie pasuje do tych butów? <laughs> Idealnie pasuje, nie? To jest też francuskie, mm, francuskie gumy. Fajnie to się prezentuje, słuchajcie, jak, jak oryginał. I zelóweczki. Pierwsze z tej partii, co tam na tych rolkach, relacjach dodałem tutaj zelówki a, antypoślizgowe, bo słuchajcie, bo tutaj w tych lasockich były jakieś dziury. Ogólnie to bieżnik niby gruby, ale troszeczkę się zeszlifowało i dziury, dziury, dziury. I tutaj, aha, tutaj jeszcze buty czekają na wyschnięcie. Tutaj cały otok wymieniałem, one były całe rozklejone. Nie, okazało się, że ten otok oryginalny, skórzany, on się już nie nadaje do niczego, więc tutaj musiałem zakupić alternatywę. I jeszcze zapięteczki, jeszcze zapięteczki będą zrobione, ale niech sobie jeszcze tutaj poleżą. Słuchajcie, jeśli jesteście ciekawi, aha, ja to w ogóle wam nie powiedziałem, bo ja ten test porównywałem do swojego kleju, czyli no bo musiałem mieć, mieć jakieś porównanie, tak? Więc y, zrobiłem, tutaj miałem cztery kleje i piąty, piątą próbkę zrobiłem na moim kleju. I no, to jest dosyć, dosyć kontrowersyjny temat, ale no, musiałem mieć porównanie, tak? No bo jak na tym kleju, na którym codziennie pracuję i myślę, że on jest dobry, bynajmniej do tej pory myślałem, że jest najlepszy klej, więc, więc najlepiej mi było ocenić do swojego ulubionego kleju. A jak ten test wyszedł, mam nadzieję, że niedługo się film pokaże, że będę mógł to wszystko opublikować i, i będzie fajnie. <laughs> O kurczę, jestem już zmęczony, słuchajcie, jest piątek, a ja dzisiaj od rana, wczoraj też od siódmej na warsztacie bardzo dużo napraw. Chciałbym ze wszystkim zdążyć do świąt. Niestety żadnych wysyłek, żadnych butów wysyłkowych już nie, nie przyjmuję, dopiero może w połowie stycznia się na to zdecyduję. Zobaczymy, w jaką stronę to wszystko pójdzie. Jeszcze jest, słuchajcie, taka, no, w końcu dzisiaj trzynasty, trzynasty jest moim chyba szczęśliwym dniem, ponieważ ile ja mam pytań od Was, jaką skórę, jakim środkiem wyczyścić, czy tą skórę, ty, jakim środek do tej skóry, do tej skóry, do tej skóry i Wiecie co? Udało się. Udało się stworzyć produkt, który no, w dziewięćdziesięciu kilku procentach zaspokoi Wasze potrzeby. Nie będziecie musieli kupować osobno pianki do zamszu, do, do skór licowych, mleczka i tych produktów pełno kupować. I później wiadomo, że tutaj się tego się nie zużyje do końca, tego się nie zużyje, tutaj się nie dokręci, tutaj się coś yy, przeterminuje, tutaj się pomylicie, inny użyjecie do czyszczenia. Tak więc ze znajomym, który prowadzi zakład renowacyjny, który produkuje też kosmetyki takie profesjonalne do czyszczenia, stworzyliśmy, testowaliśmy to bardzo długo na, na różnych materiałach. Taki produkt, żeby był łatwy w użyciu, bezpieczny, uniwersalny do większości materiałów, żebyście się nie musieli zastanawiać, co użyć. I no, już dużo miesięcy, to można powiedzieć, kurczę, że no, dłużej niż pół roku testo, testowałem różne, różne wersje, wymienialiśmy opiniami się i co by tam można było jeszcze ulepszyć. Na początku za mocne te środki były, że trochę niebezpieczne w użytkowaniu. Natomiast już jest, już jest i przetestowany na kilkudziesięciu butach środek, ale dopiero <laughs> będzie od nowego roku, więc myślę, że no dzisiaj, dzisiaj już tak za, że tak powiem, zadecydowaliśmy, że to jest to, że to jest ten, ten produkt i dlatego jestem taki dzisiaj podekscytowany. Ale dobra, to dopiero przed nami. Ja Wam życzę miłego weekendu, dużo uśmiechu i żebyście tam przed świętami za bardzo nie wariowali, nie stresowali się zakupami, no bo nie ma się czym stresować. Na spokojnie wszystko, powolutku jakoś to wszystko będzie. Życzę Wam, żeby tej takiej gorączki przedświątecznej w takim tym negatywnym, takim tym negatywnym słowa znaczeniu, żeby nie było, żebyśmy bardziej jakoś tak spokojniej do tych świąt podeszli, nie wariowali, nie szaleli, ale już pletę chyba głupoty ze zmęczenia. Dobra, to już może skończę mówić. Pozdrawiam serdecznie, cześć, hej.